Opowiedzieliśmy sobie o początku, czyli o stworzeniu świata w mitologii nordyckiej. Lecz tam, gdzie początek, musi być też koniec. Tak więc dziś przyszła kolej na Ragnarok. Mityczne wydarzenie, o którym słyszał chyba prawie każdy. Z grubsza kojarzymy, że jest to koniec świata, ostateczna bitwa, w której prawie wszystko ma spotkać koniec, a później świat narodzi się na nowo. To taki ogólny zarys tego wydarzenia. Zagłębmy się więc w szczegóły. Zapomnijmy więc na chwilę o naszym świecie i zanurzmy się w tym, w którym Odyn przemierza nieboskłon na swym ośmionogim koniu, a Loki płata wszystkim figle. Wyobraź sobie ogromny kataklizm. Wszechświat i wszystko, co się w nim znajduje, ulega zniszczeniu, nawet bogowie. Dla wikingów mit o Ragnaroku był proroctwem tego, co miało nadejść w nieokreślonej i nieznanej przyszłości, ale miał głęboki wpływ na to, jak wikingowie rozumieli świat. Samo słowo Ragnarok oznacza los bogów. Niektóre fragmenty literatury nordyckiej nazywają to również Ragnarokr, zmierzch bogów. To wydarzenie było czasami nazywane Aldarrok, losem ludzkości. Norny. Nieprzeniknione prządki losu pewnego dnia zdecydują, że nadejdzie wielka zima. Zima, jakiej świat jeszcze nie widział. Będzie ona nawet mieć swoją własną nazwę – Fimbulwinter. Ze wszystkich stron świata smagać zacznie porywisty wiatr. Przyniesie ze sobą śnieg, który pokryje ziemię, a żar słońca zacznie słabnąć, sprowadzając na świat niewyobrażalne zimno. Ta zima trwać będzie tyle, ile trzy normalne zimy bez lata pomiędzy nimi. Ludzie desperacko będą poszukiwać pożywienia. Każde prawo i moralność wszelka pójdą w zapomnienie. Zostanie jedynie instynkt przetrwania. Silni zjedzą słabszych. Nastanie wiek mieczy i toporów. Brat zabije brata, ojciec zabije syna, a syn zabije ojca. Wilki, Skol i Hati, które od zarania dziejów polowały na słońce i księżyc na niebie, w końcu dostaną swoją zdobycz. Gwiazdy również znikną, pozostawiając jedynie czarną pustkę na niebie. Yggdrasil, wielkie drzewo, które spaja kosmos, zadrży i wszystkie drzewa, a nawet góry upadną. Łańcuch, który trzymał potwornego wilka Fenrira, pęknie i bestia uwolni się.
Jormungand, potężny wąż, który żyje na dnie oceanu i otacza ziemię, wyłoni się z głębin, przy czym zaleje wodą cały świat. Naglfar, statek wykonany z paznokci, z rąk i nóg zmarłych mężczyzn i kobiet, uwolni się i wypłynie w morze. Na jego pokładzie będzie armia gigantów, siły chaosu i zniszczenia, a jego kapitanem jest nie kto inny jak Loki, zdrajca bogów, który wyrywa się z łańcuchów, którymi ci go związali. Fenrir z ogniem buchającym z oczu i nozdrzy pobiegnie po ziemi. Jego dolna szczęka dotykać będzie ziemi, a górna nieba. Pożre wszystko na swojej drodze. Jormungand pluje swoim jadem na cały świat, zatruwając ziemię, wodę i powietrze. Kopuła nieba eksploduje i ogniste olbrzymy z Muspelheimu zaczną wyłaniać się ze szczeliny. Ich przywódcą jest Surtr, dzierżący płonący miecz jaśniejszy niż słońce. Wkroczą na Bifrost, tęczowy most prowadzący do Asgardu, a ten pęknie pod ich stopami. Heimdall, boski obrońca, zadmie w Gjallarhorn, aby obwieścić moment, którego bogowie się obawiali. Bogowie wyruszą na bitwę, mimo że znają wynik tego starcia, dawno przepowiedziany przez Norny. Stawią czoła wrogowi na polu bitwy zwanym Vigrid. Odyn zawalczy z Fenrirem otoczony przez Einherjerów, jego wybranych wojowników, których trzymał tylko w Walhali. Czekali oni bowiem na ten dzień. Odyn i jego żołnierze zawalczą odważniej niż kiedykolwiek, ale i tak na nic się to nie zda. Fenrir połknie Odyna i jego ludzie. Wtedy jeden z synów Odyna, płonący wściekłością Widar, rzuci się na bestię, aby pomścić ojca. Na jednej z jego stóp jest but stworzony specjalnie do tego celu. Był zrobiony z każdego skrawka skóry, jaki kiedykolwiek wyrzucali szewcy, i za jego pomocą Widar otworzy paszczę potwora. Następnie wbije swój miecz w gardło wilka i zabije go. Drugi wilk, Garm, i Bóg Tyr zabiją się nawzajem. Heimdall i Loki uczynią to samo, ostatecznie kładąc kres zdradzie oszusta. Freyr i olbrzym Surtr również przyniosą sobie koniec. Thor i Jormungand, odwieczni wrogowie, w końcu mają szansę stanąć do pojedynku. Thor uderzy węża swym młotem, ale ten zaleje go taką ilością trucizny, której Thor nie zniesie. Thor postawi jeszcze 9 kroków, zanim upadnie i skona, a jego krew wsiąknie w ziemię, na której poległ. Wtedy świat pogrąży się w morzu i nic już nie pozostanie. Wszystko, co się wydarzyło, zniknie. Nastanie nicość, jak gdyby nigdy nic się nie wydarzyło. Niektórzy mówią, że to koniec tej historii i wszystkich historii, ale inni wierzą, że nowy świat, zielony i piękny, wyłoni się z wód. Widar i kilku innych bogów, jak Wali, Baldur, Hodr oraz synowie Thora, Modi i Magni, Przetrwali upadek Starego Świata i żyli długo i szczęśliwie w nowym. Mężczyzna i kobieta Lif i Leifthrasir zdołali ukryć się przed katastrofą w miejscu zwanym Las Chodmimir. Po wszystkim trafić mają do żyznej i zielonej krainy, w której od teraz będą żyć. Nowe słońce wzejdzie na niebie, a wszystkim przewodniczyć będzie nowy, wszechpotężny władca. Wyobraź sobie, że jesteś wikingiem. Żyjesz w świecie, o którym wiesz, że pewnego dnia zostanie zniszczony. Nawet bogów nie ominie ten los. Nie pozostanie nic, nawet wspomnienie tego, co było. Jak taki świat wygląda dla ciebie w chwili obecnej, biorąc pod uwagę, że ziarno tej ostatecznej zagłady zostało już zasiane, a świat nieubłaganie zmierza ku temu decydującemu momentowi? Czy nie rzuciłoby to ciemnej barwy tragedii, bezsensu i daremności na świat i wszystko, co się w nim dzieje? Rzeczywiście trudno uciec przed konkluzją, że tak wikingowie widzieli świat. Jednak Ragnarok miał dla nich także inne znaczenie, które uzupełniało, ale i zmieniało ten tragiczny obraz życia. Oprócz tego, że był proroctwem dotyczącym przyszłości, które po drodze ujawniło wiele o podstawowej naturze świata, mit Ragnaroku posłużył również jako paradygmatyczny model ludzkiego działania. Dla wikingów opowieść nie tyle przyniosła beznadziejność, ile inspirację i ożywienie. Tak jak pewnego dnia bogowie umrą, tak też umrze każdy człowiek. I tak jak bogowie wyjdą i stawią czoła swemu losowi z godnością, honorem i odwagą, tak samo mogą uczynić ludzie. Z tego punktu widzenia nieuchronność śmierci i nieszczęścia nie powinna nas paraliżować, ale skłaniać do szlachetnych postaw i szlachetnych czynów. Takich, które godne są opowiadania przez bardów wiele pokoleń po naszej śmierci.